Pies to najlepszy przyjaciel człowieka i właśnie takiego przyjaciela można znaleźć w Płockim schronisku dla zwierząt. Nie tylko psy, ale także i koty, które czekają z utęsknieniem na swój kochający dom. Zwierzę to członek rodziny, który wprowadza radość i wywołuje uśmiech na twarzy. W płockim schronisku jest obecnie około 120 psów i 60 kotów do pokochania.
PKN Orlen jako Orlen, ale jako fundacja często pomagamy schroniskom i to nie jest tylko w Płocku. Działalność mamy na obszarze całego kraju i bardzo mocno inwestujemy w schroniska. W ten sposób spełniamy zadania społeczne, ale też nasi wolontariusze w Orlenie, już mamy bardzo rozbudowany wolontariat w Orlenie, też bardzo mocno pomagają zwierzakom poprzez różne akcje, ale też nasi klienci poprzez pewne programy lojalnościowe, gdzie przeznaczają punkty również na rzecz schronisk, więc my też widzimy, że to jest właściwe i staramy się pomóc. Dziś jesteśmy w Płocku z racji tego, że tu mamy korową działalność, tu mamy firmę, współpracujemy, chcemy współpracować z fundacją, również chcemy poprawiać byt tym zwierzakom, chociaż ten byt jest tu, te zwierzaki są wspaniale zaopiekowane, ale to jest również zadanie, które widzimy, że jest potrzeba takich zadań społecznych.
Płockie schronisko doskonale zajmuje się swoimi podopiecznymi i co najważniejsze, rozwija się dla nich, aby stworzyć im odpowiednie warunki do prawidłowego rozwoju. Dzięki otrzymanej kwocie od Fundacji Orlen Dar Serca powstanie nowoczesny, sensoryczny wybieg dla zwierząt.
Te pieniądze, które otrzymaliśmy od Orlenu, zostaną przeznaczone na wybieg sensoryczny. Jest to taki specjalny wybieg dla młodych szczeniąt, który pozwala im zapoznać się z różnymi sytuacjami przez dotyk. To tak troszeczkę jak z moimi dziećmi, gdzie też te sensoryczne rzeczy są realizowane. Również taki wybieg będzie zrealizowany dla psów. Jest to jeden z nielicznych wybiegów sensorycznych, wydaje mi się, w Polsce. No i dzięki między innymi właśnie Fundacji Orlenu Dar Serca będziemy mogli sfinansować taki wybieg dla naszych podopiecznych tu w Płocku. Będą to różne takie miejsca, gdzie młode szczeniaki będą mogły zapoznać się z różnymi rodzajami nawierzchni, z różnymi kształtami, z różnymi, tak jak to dzieci również mają ćwiczenia sensoryczne, gdzie zapoznają się z różnymi, przez dotyk z różnymi elementami, można tak powiedzieć.
Wolontariusze Orlenu bezustannie pomagają w kilkunastu schroniskach, dając bezpieczny azyl setkom psów. Pracownicy między innymi organizują zbiórki karmy, oczyszczają schroniska, budują w nich place zabaw oraz spacerują i spędzają wolny czas z psami.
Psy są nie tylko towarzyszami, ale też pomocnikami w obowiązkach służbowych. Podczas tego owocnego spotkania swój dom znalazł Napoleon, który zostanie zaadoptowany przez PKN Orlen.
Mamy na terenie Płocka pewną nieruchomość i tam już posiadamy dwa psy, które jeden się wabi prezes, a drugi się wabi baron. On będzie trzeci piesek, o którego też będziemy dbać i generalnie jadąc stwierdziłem, weźmiemy jednego z tych zwierzaków, damy mu taki normalny dom, gdzie jest duży, duży wybieg, ale też prywatnie mam sporo zwierzaków, ale też generalnie też niejednokrotnie decydowałem się na adopcję tych zwierzaków. Zresztą syn mój, który ze mną przejdzie po schroniskach, chciałby wszystkie te zwierzaki zabrać. Mam właśnie dobre serce również w tym kierunku, więc też jestem na co dzień też otoczony zwierzętami nawet w domu.
Nie kupujmy, adoptujmy. Nierasowy pies kocha tak samo, a nawet bardziej.